Halo, halo. Z tej strony nap Ziemnior. I dzisiaj gramy w ten fangame FNAFa 1 Another TRTF 1 Remake. Ech. Czemu wzdycham? Mikrofon mnie już wkurza dzisiaj. Już drugi raz próbuję nagrać i się okazuje, że w połowie odcinka mi się wyłączył i robię jakby drugi raz. No to powiem tak o. Możliwe, że dzisiaj zagramy dwie noce w tejże grze, a następnym razem kontynuacja gry, tejże gry. Więc tak, no, zaczynamy. I mam nadzieję, że mi się mikrofon nie wyłączy. Może to sobie jakoś schowam. A, nie da się. Okej, mamy noc pierwszą. No to spójrzmy, mamy tak o. Mamy światła, a tu... O Jezu, flashback. Znaczy ten.
Hello?
Nie, nieważne.
Hello? Hey there.
O, mamy...
I was told to record these for you to give you some advice on your first shift, even though you'll probably take a nap like the other night guards when it's over.
No dobra, mamy Freddy, Chica, Bonnie. Misia z tego mamy.
But I have my personal faith in you, champ.
O Jezu, jak trochę strasznie wygląda.
<sighs> Recently, there's been a lot of robberies in this area. So if by any chance you do happen to see a burglar wandering around, I think the door should come in handy.
No nie mów.
Unfortunately, the door on your left is broken, so you'll have to manage with whatever you have over there.
Mamy tutaj papeta. O jasny gwint, już się boję to co będzie.
Oh yeah, there's also a mascot mask, but I think the conditions you specified in your job application, it would be hard to breathe if you were
Ale ważne, że mamy tutaj nos Fredryka.
So just use it, I don't know. You don't want to fool someone or something that's in your office momentarily. Anyways, that's really it for now.
No.
What did you expect? Some long-ass explanation about your job?
Dobra, mamy maskę i zakładam, że jak oksygen minie, to zginiemy na miejscu.
You're not working at Bio Sauces or whatever their company name is. Fucking idiots. Anyways, I'll see you tomorrow. Good night.
O, jest! Jest jeszcze plusz. Jest jeszcze pluszak z tym. W końcu. Nie jest tylko jeden przycisk. Dobra. Ale trochę się... Ała. Trochę się boję, co będzie z tym papetem tutaj. Mam nadzieję, że nikt się nie będzie ruszał przez ten czas.
Nie. Dobra, nikt się na razie tutaj nie rusza, a wiadomo, co się będzie działo. To tutaj fanmake są, znaczy fanmake, Jezu. Def. No i tak, zobaczmy. No, Chica, Bonnie, Freddy się jeszcze nie ruszają, jest pierwsza noc. Jest. Zasłania. Pewnie wy to będziecie widzieć, ale ja nie widzę, która jest godzina, bo mi tutaj konsolka od Xbox Game Bar zasłania, ale zakładam, że już jest druga co najmniej. Musiałbym to jakoś tutaj przełożyć tą konsolkę, ale później może w którejś tam minucie bądź jakby w drugiej połowie tego nagrania uda mi się to jakby zrobić, a montażysta to jakoś złączy. Nieprawdaż? O Jezu, co to jest? Co jest? Co to miało być? W mordę jeża. O jasny gwint. Co to było? Moment, może szybciutko mi się uda Xbox Game Bara tutaj przełożyć. O, jest! Teraz jest git. Teraz jest git. No, trzecia w no, trzecia AM, jest git. O! Już ich nie ma? Jest, dobra, są tu Chica i Bonnie, ja pierdziu, tylko na chwilę mnie nie było. O nie, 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 nie. Gdzie jest Puppet? Gdzie jest Puppet? Gdzie jest Puppet? Otwarte pudełko. Ja pierdolę. Przepraszam, nie chciałem przekląć, ale się dosłownie stresuję. Gdzie ty, Bonnie, jesteś? Gdzie jesteś, Bonnie? Nie wiem, co robić. Nie wiem totalnie, co robić. Bonnie, Uff, dobra. A Puppet wyszedł? Dobra, Puppet wyszedł.
Uff. Miejmy nadzieję, że tą noc przetrwam jakoś. Jezu, już myślałem, że lisiasty też będzie atakował. Won mi stąd. Ale jest pozytyw, 40%. Nie, gdzie ty znowu polazłeś, Bonnie? Eee, Jezu, won mi stąd. Mam 20% baterii, a tutaj jest ta. O Jezu. Nie, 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 nie. 20%. Jest! Noc pierwsza zaliczona. Zaczynamy noc drugą. Jezu, ludziska, nawet nie wiecie, jaki to stres, a jest już u mnie widać, że jest minuta 8 i 8 sekund. Jezus Maria, ale to jest stresujące. Dobra, lecimy z nocą drugą. No dobra, Phone Guy dzwoń. Znaczy, nie będę mutował oczywiście, bo ja chcę wiedzieć.
<laughs> Oh, man, what the hell's up with you? I know you got some good imagination, but those robots moving around? You must love spooky ghost stories or something. Good stuff.
Żeby się trochę odstresować.
Look, I get it. You've got some history. But how do you even come up with this shit?
Dobra. Druga noc na pewno lisiasty będzie szedł.
Anyways, back to your job. I forgot to mention in the last recording that you can actually shine two of the cameras through the monitors with your flashlight. Even if it's a spooky haunted robot we're talking about. I don't think any of them could realistically change the vents.
Ale ciekaw jestem, po co to jest.
So I think you should just watch out for the west hallway.
Skoro lisiasty tutaj nie idzie, ale zakładam...
It dries up in no time though, so...
Ty, lisiasty reagował na...
I know, it's dumb, but you know I'm gonna.
Lisiasty reaguje na światło w dwójce, więc myślę, skoro to jest złączenie dwójki z jedynką, to myślę, że jak lisiasty tutaj pójdzie, to wtedy używamy tego przycisku, tak myślę.
I guess you could flicker it to save some batteries, but I sure as fuck am not buying you any guys. <clears throat> Well, that's it for today. Good luck, man.
O Jezu, oby moje teorie były faktem.
No dobra, ale mamy. Jest git. Druga noc, pierwsza AM. I 86%. Na razie jest ok. O nie, puppet, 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 co mam zrobić? Puppet na wyjściu. Zamykamy od razu, bo ja nie wiem, jak to z puppetem. Ja pierdolę. Ja pierdolę, ale to jest stresujące, ludziska. I gdzie ty jesteś, cholerna marionetko? Bo wiem, że już chłopaki tutaj stąd zwiali. A gdzie ty jesteś? Chłopaki, przepraszam. Pomyliło mi się. Puppet, gdzie ty jesteś, do diabła? Gdzie jest ta marionetka? No ale nie jest taki... Nie jest... Jest trochę źle, bo ja nie wiem, gdzie jest marionetka, kurde. A, dobra, Chica jest w kuchni. Jest w kuchni. Bo on mi stąd. Gdzie ty, kuźwa, Dobra, cześć, Chica. Dobra, marionetka jest tu. Dobra, Chica jest tu. A gdzie jest Bonnie w te... O Jezu. Zakładam, że zaraz Frederico mnie zaatakuje. Ojej, oj, ta noc będzie ciężka. Jak zginę, to może... Jak zginę, może... A dobra, to tak działa. Co jest? Cholera jasna. Bonnie, won mi stąd. Won mi stąd. 20%.
Mówiłem! Game over. Zobaczmy. Pierwszy jumpscare od Foxy'ego, ale jest on. Zobaczmy. Foxy will slowly leave his parade off on once he is. Okej, jeszcze raz. Robimy to. Druga noc. Jak drugą noc przejdę, to wtedy kończymy odcinek. Okej, od razu daję kamerę na Puppeta, bo wiadomo, że pewnie się ruszy.
Oh!
Ciebie to już znamy. Najwyraźniej nie. Nie wiem, czy się uda. Skończę tutaj i ten. Zrobimy jakby remake'a tego. Jezu, remake'a, co ja gadam. Zrobimy jakby drugą wersję tego, nie? W sensie, że po prostu. Gdzie ty, kuźwa, Puppet jesteś? No, wiedziałem, siema. Czyli mechanikę Foxy'ego już znamy. W oryginale on jest szybki, a tutaj jest wolny. Gdzie ty, oni jesteś? Dobra, tu jest Chica. Dobra. Siema, wąt mi stąd.
Ale na razie jest git. 40% trzecia AM. No, mamy papetkę na tym. Na A, na 4A. Jak tego tutaj użyć? No dobra. Ja tutaj na razie kończę odcinek i robimy przerwę. Dobra. Witam z powrotem. Kontynuujemy noc drugą. I ciekawi mnie, jak to teraz będzie wyglądało. I mam nadzieję, że mnie teraz słychać, bo można by powiedzieć, że to jest drugi dzień z tego, z nagrywek. Mam nadzieję, że mnie słychać. Właśnie, bo tak to się wkurza. No i dobra. Tam w nagraniu było mówione. A dobra, tutaj trzeba na się... Dobra, wszystko już...
Oh!
Dobra, ciebie już... To co ty tam gadasz, to już znamy, ale dobra, dopiero zauważyłem, że można tutaj świecić. Papet jeszcze nie wychodzi. To jest git. A po co w takim razie to jest? Muszę zapamiętać, żeby cały czas tam na 2A się patrzeć. Chica, Bonnie, Freddy nadal nic nie robią, nie wychodzą. Jezu, ale mnie strasznie, strasznie mi się podoba ten tuszek tutaj. A co to, 12 AM? I nadal nic? Nic się nie dzieje. A, zakładam, że pierwsza dopiero się będzie coś działo. O, właśnie, i o wilku mowa. No i papetka, siema.
Siema. Czekaj, co? Widzicie to? Widzicie to? Ona jest tutaj przy Fredryku. O jasny gwint. O mój Boże. Coś tu musi się teraz dziać. Coś tu będzie się teraz działo. Na stówę. Właśnie, sprawdzam się z tego, jest, nie ma. Dobra, Puppet jest. Gdzie jest w takim razie Bonnie? Dobra, Chica już jest. Tutaj. Dobra, Bonnie też tutaj jest. O, w ogóle siema Bonnie. Oj, oj, kiepsko to wygląda, jeśli chodzi o... Dobra, może to już zamknę? Albo jeszcze nie. Tak, zamknę to już. Bo nie wiadomo, jak to z tym. Jak to z Bonnim będzie. A tu jeszcze Chica w tym. Siema Bonnie, nie ma tutaj nikogo. Idź, możesz sprawdzić. Okej, Chica jest. Wolę być... Nie, no nas... O. Mamy tutaj się... O! Jest! Odgoniliśmy się z tego! W końcu! No Jezu, Puppet, won mi stąd! Okej, jest git. Co? Ej! Mamy Która to minuta? Nie wiem, a... Dobra, piąta minuta. Robimy tak jak niejaki profcio. Na piątej minucie można przeklinać dopiero. Więc kurwę, mamy przyjebany. No dobra, bo on nie ma tu nikogo, nie ma tu nikogo. 8, 7.
O kurde. No, przy okazji zobaczymy jumpscare od Fredryka. Co wy na to? Piąta. 5%. Jezu, proszę, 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 proszę. 4%. 3. 3%. Piąta, dawaj. Dawaj szósta, dawaj szósta, dawaj szósta, kurde, ble. Dawaj mi tą szóstą. Dawaj szóstą. Dawaj szóstą. Dawaj szóstą. 10, 9, 8, 7. O nie. Nie, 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 nie. Proszę. O nie. On tu, teraz tu? Jest! Jest! Mamy noc drugą zaliczoną! No dobra, ludziska. Odcinek zakładam, że się wam spodobał. I jak coś, piszcie w komentarzach momenty, w których, nie wiem, na przykład widzieliście tą papetkę, ja nie widziałem wtedy, jak była i jeszcze raz a właśnie, subujcie, lajkujcie, oczekujcie na więcej. Na pewno będzie, Jezu, na pewno, na stówę będzie kolejny odcinek z nocy trzeciej i czwartej. A piątą i szóstą zrobimy w jeszcze kolejnym odcinku, więc tak. No, do zobaczenia i cześć!